Test czujnika otwierania klapy bagażnika nogą. To jest tak ustawione, żeby było dokładnie na środku. Oczywiście można nadal otwierać przyciskiem, który znajduje się tutaj pod klapą. On cały czas działa. Otwieranie jest dzięki temu, że do tych uchwytów są przyczepione amortyzatory, które wypychają do góry element otwierający klapę bagażnika. Niestety jest taki problem, że podczas mycia się to otwiera samoistnie. Jak skierujemy strumień wody pod spód, po prostu w takiej sytuacji ja przytrzymuję klapę i dzięki temu woda się nie naleje do środka.